No i witam serdecznie w, w serii sklepowej. Dzisiaj wybieramy się do sklepu O B I Ogród. No i tak sobie idę i idę i, i co widzę? Cebulkowe już są w sprzedaży. Pojedyncze hiacynty po cztery siedemdziesiąt pięć, a takie potrójne po prawie dwanaście. U góry są jeszcze jakieś i szafirki chyba i krokusy, ale nie jestem pewna. Też w takich cenach podobnych. Idziemy do środka. No i tam już taka fajna dekoracja jest kwiatowa. Mnie tylko to tam, gdzie kwiatki, to mnie interesowało. Tutaj mamy tak troszeczkę już zajączkowo. A tutaj są te tulipanki po sześć złotych, pojedyncze tulipany, takie te z tej gumy, te z silikonu. One wyglądają całkiem jak prawdziwe. Tu mamy troszkę takich, takich dekoracji. A tutaj cały bukiet y, tych tulipanów, ale on kosztuje trzydzieści sześć, czterdzieści złotych taki bukiet. No, nie wiem ile tam jest tych kwiatków w bukiecie, no ale tak dość sporo. No idziemy sobie dalej. Jeszcze z drugiej strony zobaczymy. Tutaj są już, jest już Wielkanoc, kwoki, jajka, zajączki, baranka nie widzę. No i sztuczne kwiatuszki. Dużo i, i serwetki już świąteczne. No takie akcesoria na święta, dekoracje. Tutaj mamy też serwetki już takie wielkanocne raczej, chociaż tutaj są z kwiatami, z, z tulipanami, takie wiosenne można powiedzieć. Tu są jajkowe. Takie fajne gałązki bzu sztuczne. Tutaj są takie bukieciki. A tu już są żywe kwiaty. Prymulki, pierwsze oznaki takiej wiosny, nie? Tylko to by trzeba mieć kilka tych kolorów, kilka kwiatków w domu. Najlepiej to z każdego po jednym kolorze. Bo inaczej to tak pojedyncze no są fajne, ale tak czegoś potem brakuje. One wyglądają fajnie w grupie, a tam już mamy hiacynty też. I mandarynki nawet tam były. E, tutaj mamy jeszcze jakieś inne kwiatki. No. I różne podpórki, a tutaj są takie fajne podstawki i to jest chyba też na, na jakieś kwiatki, wazonik taki w kształcie głowy, ale to mnie się bardzo podoba, te podkładki. One są tak jakby ceramiczne, a pod spodem jest korek. O, i różne kształty, różne wzory znaczy.
I tu mamy jeszcze też jakieś takie, co się nie sprzedały rzeczy chyba. Mamy różne butelki, kamienie, pełno tych y, latarenek. Jak Wiki szukała, to nigdzie nie było. No. Tutaj troszkę dekoracji. Tu takie wiatraczki są. Nie wiem, czy to będzie widać. O, jak się tam naciśnie, to on się obkręca i można sobie tak, jak się, jak komu za gorąco, to <laughs> można się tak, no nie wachlować, ale wiecie, wiatraczkować. A tu takie szklane różne świeczniki, bo to są chyba świeczniki w kształcie tulipanków. No, nawet ładne. Tak dość kolorowo tu. No i tutaj mamy nadal, da, dalej fajne kwiaty, duże i drogie. Tu są kwitnące. Tych nazw wszystkich nie znam, chociaż w większości znam, tylko teraz mi nie przychodzą tak na myśl, ale dużo jednak jest takich, których nie znam. Fiołki alpejskie tam są, skrzydło kwiaty. A tu, tutaj są begonie. A tu auruk, au, arukaria, czy jakoś tak się to nazywa, aurukaria. Zaraz chyba tam będzie napis. Był, ale nie, nie, nie dałam rady przeczytać. Tu jakieś doniczkowe też kwitnące. I tu mamy storczyków. Las storczyków z jednej strony, a z drugiej są inne. Tu jest chyba kamelia, o ile się nie mylę, te czerwone. Guzmania tam była też. A tu takie wielkie skrzydło kwiaty są. Taka większa odmiana chyba. A tutaj mamy takie, o, myślałam, że to będzie poprzecenione, że to takie jesienne raczej, ale nic tam nie przeceniają. Oni to schowają, a na jesień znowu wyciągną. To są fajne donice, takie jak kiedyś były. Gliniane chyba to są, nie? A tutaj takie ozdobne mamy. No i tutaj dalszy ciąg kwiatów. Storczyków i nie tylko. No. W różnych, różnych cenach te storczyki tutaj są.
To taki niepozorny kwiatek, a on y, dużo kosztuje. O, pięćdziesiąt złotych. Ludisia jakaś. No. Oglądamy sobie tutaj jeszcze. Ja już nie mam miejsc na, na, na parapetach, bo ja bym tutaj dużo kwiatków sobie wzięła, ale nie mam miejsc już. Nie mam gdzie stawiać. A dalej od okna to one by mi nie przeżyły. Poza tym u mnie już jest pełno. <laughs> No idziemy teraz tu zobaczyć. Tu są już czosnki do sadzenia i cebulki, akcesoria takie już ogrodowe. Nasiona się już zaczynają pokazywać. To są wszystko dyniowate akurat w tym sztandzie. Same dyniowate tutaj. A tu już mamy różnie ogórki, pomidory, papryki i różne inne nasionka. Już cały, całe szafy nasion tylko czekają, żeby kupić i wysiać. No, a potem się zmagać z różnymi chorobami. <laughs> No. Ale są różne różnice. Ja na razie tylko tak podchodziłam, oglądałam tylko tak sobie. Ja muszę zobaczyć, co ja mam z zeszłego roku i czego mi będzie brakowało i co będę chciała siać. Tutaj popatrzcie, ile tutaj jeszcze tego jest. No. A tutaj znowu doniczki. Dużo tych doniczek, podstawek. No. W różnych kolorach, różnych wielkościach, ale drogie są te duże donice. Tutaj donica głowa. No. Nie, nie chciałabym takiej donicy. <laughs> Idę tutaj na, na ogród tak na zewnątrz, no ale czego ja się mogłam spodziewać? Przecież w ten dzień było akurat osiem stopni, no ale to jeszcze roślin tutaj takich nie będzie. Na razie to tu są meble ogrodowe pod dachem powystawiane i nic takiego, do, co by mnie interesowało. Huśtawki, nie huśtawki, no takie rzeczy z mebli ogrodowych. No i to wszystko dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za ten czas ze mną w sklepie. No i oczywiście zapraszam na następny filmik, na jutro. Jutro też coś tam ciekawego będzie. Myślę, że nawet może i bardziej ciekawego. Także dziękuję wszystkim i zapraszam na jutro. Bajo, bajo i pa, pa. Do następnego filmiku. Pa!